Biuro Invest in Home ma zaszczyt przedstawić mieszkanie o powierzchni 78 m2 powierzchni gotowe do wprowadzenia. Jesteście ciekawi, jak wygląda? Zapraszam. Zwiedzanie tego mieszkania zacznijmy od przestronnego holu, który bezpośrednio kieruje nas na przestrzeń salonową kuchenną. Po prawej stronie mamy piękną zabudowę stworzoną na wymiar. Z lewej strony natomiast mamy wielką, szeroką przestrzeń, w której spokojnie zmieścimy stół jadalniany oraz kanapę do oglądania wspólnej telewizji. Po lewej stronie mamy dwa przestronne pokoje, które mogą służyć jako gabinet lub sypialnia. Wchodząc do jednego z nich, od razu rzuca nam się w oko piękna instalacja oświetleniowa oraz dzięki temu magicznemu pilocikowi jesteśmy w stanie zmienić oświetlenie z jasnego na ciemne. Następnie druga sypialnia, która znajduje się po mojej lewej stronie, jest praktycznie odzwierciedleniem tej po prawej.
W tej natomiast znalazła się szafa w zabudowie, która pomieści wszystkie wasze ubrania.
Jeśli myślicie, że to koniec, nic bardziej mylnego. Wracając do korytarza, z prawej strony mamy przestronne pomieszczenie gospodarcze, które dzięki zastosowaniu szeregu szafek potrafi przechować mnóstwo dodatkowych rzeczy. Wracając na korytarz, po mojej lewej stronie pojawi nam się piękny system wideodomofonowy, dzięki któremu za kliknięciem dosłownie dwóch guziczków jesteśmy w stanie zobaczyć, co dzieje się przed naszą bramą. Wracając do korytarza, na wprost drzwi od pomieszczenia gospodarczego pojawiają nam się drzwi łazienkowe, w której nie zabrakło nam wanny, prysznica oraz eleganckich dodatków. Jeśli spodobało Ci się to mieszkanie, zapraszam do kontaktu i na prezentację.